Hej, tu Kuba zero zero cztery zero, a to jest odcinek Super Mario All Star, a więc jedziemy. Nintendo. Start. Co by tu wybrać? Hmm. Super Mario, to chyba polecimy wszystkie po kolei, tak? Nie widzę mojego Mariana, o, już widzę. I BUM! Chcę usłyszeć mój ulubiony dźwięk. Więc to jest recenzja Super Mario All Star, oryginał jest na Super Nintendo, ale że moje takowe jest u dziadka, a dziś nie, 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 nie jest niedziela, to sobie nagram z emulatora. Dwa, nawet nie wiem, jak nagrać z oryginalnej konsoli. Tak, żeby to jakoś przyzwoicie wyglądało. Zwłaszcza, że nawet nie wiem, jak to będzie na plazmowie wyglądać. Oh yeah.
Dobra, następny. Nie to. Nintendo. Start. Teraz lecimy. Najtrudniejszy Marian, jaki powstał. Nie Luigi! I don't like the Luigi. Mario. Hey, it's a me, Mario. Serio, takie to proste? Eee. A dobra, tak się tu wchodzi. I się nie da zabić? Ciebie, mam nadzieję, się też nie da zabić. Nie, proszę, nie trolujcie mnie. Co to robi? Nic. W takim razie chcę wiśnie, cokolwiek one robią. Jestem ciekaw, czy tu w ogóle są grzybki. Dobra. Kolejny Mario Bros. Trzy. To już będzie Tanuki.
To jest najlepszy Marian, w którego grałem. Pewnie po prostu przez to, że on zapisuje. Super Mario Bros. trzy to mój ulubiony Marian, którego niestety nie mam oryginalnego egzemplarza. Jedyny Marian, jaki wam w tej chwili mogę pokazać i będzie on na kartridżu, to Super Mario Land dwa, którego i tak recenzję kręciłem jako mój drugi odcinek w życiu. Ciężko się na tym emulatorze gra. Właśnie też niedawno słyszałem, że gry na emulatory są swoją drogą nielegalne, nawet jeżeli ma się oryginał na kartridżu. Ui! O nie! <laughs> Oczywiście. Jej, nie idzie mi. I ostatni Mario, o którym nawet nie słyszałem. Księżniczka Peach. The Lost Levels. Nigdy o nim nie słyszałem, o tym Marianie. The Lost Levels. To się... Ale to jest Super Mario Bros. dwa. One momento, one momento. To jest Super Mario... A nie, bo tutaj są te głupie grzybki też złe. To jest Super Mario Bros. dwa. Reset. A więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o recenzję Super Mario All Star. Tylko osiem minut trwała. How lovely. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków z recenzji różnych gier na jakieś stare konsole, to powiedzcie mi. A na pewno taka się na moim kanale po pojawi. Ja chcę światło. No. Nie w tym stopniu. A więc to tyle. Żegnam się z wami ja. Pa.